Serdecznie zapraszamy do zgłoszenia udziału w pierwszej edycji Ogólnopolskiego Konkursu dla Jednostek Samorządu Terytorialnego na Najbardziej Innowacyjny Energetycznie Samorząd. Konkurs organizowany jest przez Instytut Polityki Energetycznej im. Ignacego Łukasiewicza oraz Politechnikę Rzeszowską im. Ignacego Łukasiewicza, a odbywa się dzięki wsparciu sponsorów głównych ML System, PKN Orlen oraz sponsora srebrnego Polskiej Spółki Gazownictwa. Idea tego konkursu wpisuje się w założenia Europejskiego Zielonego Ładu oraz Polskiej Strategii Energetycznej do roku 2040, zaś sam pomysł narodził się podczas piątej edycji Konferencji Naukowej Bezpieczeństwo Energetyczne – Filary i Perspektywa Rozwoju, która odbywa się cyklicznie na Politechnice Rzeszowskiej im. Ignacego Łukasiewicza.
Działalność człowieka związana z wytwarzaniem energii powoduje znaczące emisje gazów cieplarnianych. Skutkuje to zmianami klimatycznymi. Musimy jako ludzkość zacząć bardzo energicznie przeciwdziałać tym niekorzystnym zjawiskom. Jednak rozwiązanie tego problemu możliwe jest tylko wtedy, kiedy nasze aktywności w tym zakresie sprowadzone zostaną również na poziomy lokalne. Zapraszamy w związku z tym Państwa do konkursu na najbardziej innowacyjną energetycznie gminę. Konkurs ten powinien być okazją do skatalogowania aktualnych Państwa aktywności w tym zakresie, sprawdzenia, co aktualnie Państwo robicie, a także wytyczenia celów na przyszłość. Dążmy wspólnie do tego, aby założenia Zielonego Ładu stały się rzeczywistością i zaczęły funkcjonować w naszych małych ojczyznach.
Mamy bardzo atrakcyjne nagrody. Nagrodą będzie super nowoczesna wiata fotowoltaiczna, wiata, która chłodzi, grzeje, posiada wyświetlacz, transparentny wyświetlacz zmiennej treści. Drugą nagrodą będzie ławka fotowoltaiczna, a trzecią pylon fotowoltaiczny, również wyposażony w wyświetlacz zmiennej treści, sterowany centralnie. Oczywiście wszystkie te elementy są energetycznie obojętne, wręcz nawet energetycznie dodatnie.
Przedmiotem konkursu są zrealizowane w 2020 roku przedsięwzięcia, inicjatywy, projekty i zadania, które przyczyniły się do realizacji założeń polityki klimatyczno-energetycznej w ramach trzech obszarów. Inwestycja roku obejmująca dwa sektory, transport i budownictwo, akcja społeczna roku, innowacja roku. Uczestnikami konkursu mogą zostać wszystkie gminy miejskie, miejsko-wiejskie i wiejskie. Zwycięzca otrzyma status lidera najbardziej innowacyjnego energetycznie samorządu w Polsce.
Dodatkowo kapituła konkursu nagrodzi samorządy szczególnie zasłużone w danym obszarze i przyzna wyróżnienia oraz tytuły. Energetyczny Inwestor Roku, Propagator Wiedzy o Energii Roku, Energetyczny Innowator Roku. Zgłoszenia do udziału w konkursie będą przyjmowane do 15 lipca na specjalnym formularzu dostępnym na stronie internetowej konkursu i wysłaniem go na adres organizatora. Szczegóły znajdują się na stronie instytutpe.pl. Serdecznie zapraszamy.